Słuchasz podcastu dla lekarzy. Bez fartucha. Zrelaksuj się, odłóż stetoskop i posłuchaj.
Dzień dobry, Paulina Pol. Witam w podcaście dla lekarzy Bez Fartucha. A dziś w studio goszczę Agatę Łapińską-Smolińską, prezeskę Naukowej Fundacji Polpharmy. Dzień dobry, pani prezes.
Witam bardzo serdecznie i bardzo dziękuję za zaproszenie do dzisiejszego nagrania. Bardzo serdecznie dziękuję. Dla nas, dla fundacji zawsze to jest okazja, że możemy opowiedzieć parę słów na swój temat.
Ale żeby wprowadzić naszych słuchaczy i nasze słuchaczki trochę w ten fundacyjny świat, zacznę od tego, co widnieje na Państwa stronie internetowej, a mianowicie jest to kwota, jaką od początku swojego istnienia fundacja przeznaczyła na swoje cele statutowe. czterdzieści cztery miliony złotych od dwa tysiące pierwszego roku. No to jest ogromna suma. I tu od razu chciałabym przejść do pierwszego pytania. Cele statutowe, czyli tak naprawdę co? Jaka jest główna misja fundacji? No po prostu w jaki sposób chcą Państwo zmieniać świat?
Misja fundacji jest, myślę, bardzo prosta, bo brzmi ona: pomagamy ludziom nauki. I rzeczywiście w ciągu ostatnich dwudziestu czterech lat y, zorganizowaliśmy dwadzieścia cztery konkursy o grant naukowy fundacji. Nagrodziliśmy ponad osiemdziesiąt wniosków, dokładnie osiemdziesiąt pięć wniosków i przeznaczyliśmy na ten cel czterdzieści cztery miliony złotych. Koncentrujemy się na dwóch konkursach, w ramach których te granty fundujemy. Jeden to jest konkurs o grant Naukowej Fundacji Polpharmy. Najważniejszy dla nas konkurs w, w ciągu roku. Ogłaszamy raz do roku nowy temat i w ramach tego tematu nadchodzą prace, które zarówno przez naszą Radę Naukową, jak i przez zewnętrznych recenzentów są oceniane. Nagradzamy zwykle jeden bądź dwa granty w każdej edycji. To zależy od poziomu nadesłanych grantów, ale też od finansowania nadesłanych grantów, od wielkości finansowania nadesłanych grantów. Drugi nasz konkurs to konkurs o nagrodę i medal imieniem Romana Kaliszana, gdzie z kolei stawiamy na pracę z obszaru farmacji, prace, które mogą stać się projektami aplikacyjnymi i w ramach tego konkursu również przyznajemy środki na rozwój e, takich naukowców, rozwój takich zagadnień, które dla fundacji są interesujące.
No, brzmi to wszystko fantastycznie, ale powiedziała Pani, że to są konkursy naukowe, tak? Wspierające polską farmację, polską medycynę. Kto stoi za wartością merytoryczną i za ocenami merytorycznymi w tych konkursach? Czy, czy w fundacji zasiadają przedstawiciele właśnie świata medycyny, i farmacji?
Tak, oczywiście fundacja to głównie Rada Naukowa Fundacji i Rada Honorowa Fundacji. W ramach Rady Naukowej Fundacji zasiadają wybitne autorytety z dziedziny medycyny i farmacji. Przewodniczącym Rady Naukowej Fundacji jest pan profesor Jarosław Reguła. Myślę, że nazwisko samo mówi za siebie, nie muszę nikomu przedstawiać dokonań pana profesora. Dziesięć osób, dziesięciu członków i członkiń Rady Naukowej to wybitne autorytety z różnych dziedzin medycyny, kardiologii, gastroenterologii, alergologii, chorób rzadkich, więc właściwie można powiedzieć, że mamy wszystkie najistotniejsze specjalności, specjalizacje w ramach Naukowej Fundacji Polpharmy. Oczywiście Rada Naukowa robi pierwszą preselekcję, natomiast już konkretnej oceny dokonują recenzenci. Zwykle jest to dwóch niezależnych recenzentów, którzy mają do dyspozycji określoną pulę punktów i dopiero potem zliczamy punkty niezależnych recenzentów i naukowej, i Rady Naukowej Fundacji i jakby suma tych punktów decyduje, komu przyznajemy w danym roku grant. Więc absolutnie Naukowa Fundacja Polpharmy jest naukowa, bo jej trzon to wybitni polscy naukowcy, którzy jak nikt w tym kraju znają się na badaniach naukowych.
No właśnie, wspomniała Pani o konkursie na grant fundacji jako jednym z tych najważniejszych filarów działania fundacji. No a właśnie trwa kolejna edycja, już dwudziesta czwarta edycja konkursu o grant fundacji. Niedawno została ogłoszona. Może Państwa, naszych słuchaczy, słuchaczki zainteresuje. Konkurs trwa do końca maja, więc jeżeli macie jakiś pomysł badawczy w głowie, nad czymś być może już pracujecie, jest jeszcze szansa takiego, zgłoszenia takiego pomysłu. No właśnie, jaki jest temat tegorocznego konkursu i kto tak naprawdę może zgłaszać projekty?
Temat tegorocznego już dwudziestego czwartego konkursu, dwudziestej czwartej edycji konkursu to nowoczesne technologie dla poprawy zdrowia psychicznego Polaków z ewaluacją wyników. Chyba nie muszę nikomu mówić, jak ważny to jest temat, szczególnie po pandemii. Zgłoszenia mogą nadsyłać wszyscy Państwo zainteresowani i wszyscy Państwo, którzy prowadzą tego typu projekty badawcze. Koniec zbierania zgłoszeń to trzydziestego pierwszego maja, więc czasu już jest niewiele. Ogłoszenie tej edycji konkursu odbędzie się do końca tego roku. Myślę, że temat ciekawy i niestety ciągle aktualny, szczególnie wśród młodzieży i dzieci, co jest dla mnie Zatrważającą, myślę, tak jak dla każdej mamy, ale nie tylko mamy, dla, dla nas wszystkich jest to zatrważające, że rzeczywiście no, jako społeczeństwo mamy z tym spory problem, więc tym bardziej cieszy nas ten temat, któremu szczerze kibicujemy. czwartego czerwca z kolei z tego roku nagradzamy zwyciężczynię zeszłorocznego konkursu. On też był bardzo ciekawy, bo zeszłoroczny temat dwudziestej trzeciej edycji brzmiał zastosowanie sztucznej inteligencji w analizie i zarządzaniu danymi. Dla nas to był bardzo ciekawy temat, który realizowaliśmy przez dwa lata, czyli dwa tysiące dwudziesty trzeci i dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I jest nam niezwykle miło, że nagrodziliśmy projekt bardzo, można powiedzieć, kobiecy tym grantem, dlatego że temat tego konkursu, temat nagrodzona praca tego konkursu to analiza obrazów ultrasonograficznych wspomaganych właśnie przez sztuczną inteligencję w celu predykcji odpowiedzi pacjentek z rakiem piersi na chemioterapię. Więc myślę, że bardzo ciekawy temat, łączący tak naprawdę właśnie bazę danych ze sztuczną inteligencją i z istotnym schorzeniem ważnym dla każdej kobiety. Także jesteśmy bardzo dumni. Ponad milion złotych przeznaczyliśmy na ten grant, a autorką jest pani doktor inżynier Hanna Piotrkowska-Wróblewska, której przy tej okazji serdecznie gratuluję.
No fantastycznie, bardzo ciekawy temat projektu faktycznie i widać, że są to projekty i pomysły, które realnie mogą poprawić coś w życiu pacjentów i w pracy codziennej lekarzy. Świetna, świetna inicjatywa. Wiem natomiast, że jest też druga odnoga działalności fundacji i to jest taka działalność światopoglądowo-edukacyjna. I tutaj chciałabym podpytać, kogo państwo edukują, w jakich obszarach i gdzie z taką edukacją ewentualnie nasi słuchacze, słuchaczki mogą się spotkać.
No myślę, że mam nadzieję taką, że coraz częściej z Naukową Fundacją Polpharmy możecie się Państwo spotkać. Docieramy już do wielu mediów, jesteśmy obecni w mediach społecznościowych, bo wiemy, że to jest nasza przyszłość, więc staramy się, stąd też moja obecność, za którą bardzo dziękuję w Państwa podcaście. Dla nas to jest istotny element, który promuje samą fundację i na to również staramy się poświęcać sporo czasu i uwagi. Natomiast edukujemy, oczywiście edukujemy, nasza strategia w ogóle opiera się na takich czterech filarach. My w skrócie na te filary mówimy bliżejki, bo chcemy być bliżej właśnie pacjenta, bliżej środowiska naukowego, bliżej środowiska publicystycznego i przemysłu farmaceutycznego. I w ramach każdej z tych bliżejek mamy określone działania. Działania edukacyjne są głównie skierowane na pacjenta, bo to pacjent jest dla nas tą najistotniejszą osią naszej działalności i w ramach tych działań są między innymi debaty eksperckie, co, co nowego przyniósł dany rok w medycynie, które nagrywamy z udziałem wybitnych autorytetów, często członków Naukowej Fundacji Polpharmy. W tym roku będziemy mówić na przykład pani profesor Życińska, fantastyczna debata dotycząca chorób rzadkich, ale też wiele innych debat. Oprócz tego oczywiście razem ze środowiskiem publicystycznym prowadzimy cykl i razem z Polpharmą prowadzimy cykl takich kontrowersji medycznych, spotkań z dziennikarzami, dziennikarzami, którzy zajmują się problematyką zdrowotną, gdzie rozmawiamy o bardzo trudnych tematach, o antybiotykach, o sterydofobii, o y, szczepieniach, o suplementach diety. Nie boimy się mówić, y, nazwijmy to prawdy, obiektywnej prawdy o, o opartej o badania, o, o E B M, ale mówić, y, przedstawiać zawsze pro i kontrę, bo wiemy, że każde leczenie jest opatrzone nie tylko skutecznością, ale również działaniami niepożądanymi, których się boją pacjenci. Mówić w sposób przystępny do pacjentów, informować ich o możliwych skutkach ubocznych, a nie tylko o skuteczności danego leczenia. Jesteśmy dumni z tych debat, uważamy, że one się cieszą bardzo dużą popularnością wśród pacjentów. Jeżeli mówimy o edukacji, to też nie możemy zapomnieć o tej edukacji, którą realizujemy od trzech lat. Organizujemy taką szkołę dla wybitnych studentów wybieranych przez Crown, czyli przez rektorów uczelni medycznych, szkół publicznych, najwybitniejszych studentów, studentów, którzy swoją karierę naukową chcą związać z nauką. Stworzyliśmy taki program na wzór i podobieństwo programów istniejących na dużych uczelniach, między innymi na oksfordzkiej uczelni, gdzie edukujemy studentów jeszcze piątego, szóstego roku medycyny, jak być naukowcem, czyli pomagamy im między innymi pisać wnioski o grant, uczymy ich statystyki, uczymy ich korzystania z baz danych, uczymy ich, jak prezentować plakat, jak zaprezentować siebie, prezentację, gdzie uczą się też miękkich, miękkich umiejętności, jak rozmawiać z pacjentem, z trudnym pacjentem. Czyli staramy się trochę spełnić, pełnić taką rolę edukacyjną. Zresztą Ten pomysł podrzuciło nam Forum Rektorów, które organizujemy razem wspólnie z fundacją. I pokazało nam taką lukę w całym procesie kształcenia, że jest taka luka, którą moglibyśmy dobrze wykorzystać. W tym roku organizujemy już trzecią edycję szkoły dla Wydziału Lekarskiego i pierwszą edycję dla Wydziału Farmaceutycznego, co jest dla nas no, trochę takim wyzwaniem w tym roku, ale liczymy na to, że będzie to coś, co studenci farmacji będą pamiętać i będzie im przede wszystkim służyło jako przyszłym naukowcom.
Świetnie słyszeć, że są takie instytucje, które realnie wpływają też oddolnie poniekąd na rozwój już na etapie nawet studiów. Pani prezes, na koniec, jako takie podsumowanie, z czym chciałaby dzisiaj pani zostawić naszych słuchaczy i słuchaczki, lekarzy, lekarki różnych specjalizacji? Jaka myśl po tej naszej rozmowie chciałaby pani, żeby gdzieś tam została w ich głowach, sercach?
Zależy nam przede wszystkim, żeby szerokie grono odbiorców, czyli naukowców, wiedziało o tym, że jest Naukowa Fundacja Polpharmy. Miała tego świadomość, że w końcu jesteśmy jedyną prywatną fundacją, która przeznaczyła na granty czterdzieści cztery miliony złotych. Tak naprawdę staramy się pomagać ludziom nauki. To jest nasza, nasze D N A. Staramy się dobrze wykorzystać zasób finansowy. Proszę pamiętać, że naszym sponsorem i założycielem jest pan prezes Jerzy Starak i staramy się świetnie wykorzystać te pieniądze, które dostajemy od sponsora, po to, żeby ta nauka mogła się rozwijać i po to, żebyśmy mogli edukować tych, którzy tej edukacji potrzebują. Wkładamy w to wiele pracy, wysiłku w realizacji wszystkich swoich marzeń, wszystkich swoich założeń i chciałabym, żebyście Państwo pamiętali, że jest fundacja i żebyście Państwo swoje fantastyczne pomysły przenosili na papier i przysłali do nas swoje wnioski o granty. Nie bali się, pamiętając o tym, że te najlepsze naprawdę staramy się zawsze nagradzać.
Bardzo dziękuję pani prezes za rozmowę. Naszym słuchaczom, słuchaczkom dziękujemy za uwagę. A jeśli ktoś z was, tak jak wspominałam, ma już pomysł na jakiś projekt badawczy lub zrodził się w waszej głowie podczas słuchania tej rozmowy, to możecie go zgłosić. W opisie odcinka zamieszczony jest link do strony z instrukcją i odnośnikiem do formularza zgłoszeniowego. Jeszcze raz dziękuję, miłego tygodnia.
To był podcast dla lekarzy. Bez fartucha. Po więcej ciekawych treści dla lekarek i lekarzy zajrzyj na w w w kropka polpharma dla ciebie kropka p l.